Potwory z miejskich legend, część czterdziesta. Melonowe głowy. W głębokich lasach niektórych stanów czai się mroczna tajemnica, o której miejscowi wolą nie mówić głośno. To legenda o przerażających dzieciach, zdeformowanych istotach o nienaturalnie powiększonych głowach, które przemierzają leśne ścieżki. Pochodzenie tych istot owiane jest tajemnicą. Niektórzy twierdzą, że były to dzieci poddane brutalnym eksperymentom, które uciekły i przez lata ukrywały się w dziczy. Inni mówią, że to potomkowie chorych psychicznie pacjentów, którzy zostali porzuceni w lasach po zamknięciu tajnej placówki badawczej. Ci, którzy mieli nieszczęście ich spotkać, opisują istoty jako niskie, o wychudzonych ciałach, długich kończynach i ogromnych, nienaturalnie zdeformowanych czaszkach. Ich skóra jest blada, niemal przeźroczysta, a oczy jarzą się w ciemnościach żółtawym, pełnym nienawiści blaskiem. Nocą ich cienkie, nieludzkie głosy słychać wśród drzew. Szeptem nawołują zagubionych wędrowców, udając głosy dzieci proszących o pomoc. Czy te potwory z czymś się wam kojarzą?